Wyobraź to sobie, jesteś w pokoju pełnym ludzi. Wszyscy dążą do sukcesu. Niektórzy grają uczciwie, ciężko pracują i pozostają wierne swoim wartościom. Inni kłamią, manipulują i depczą nikogo na ich drodze, a jednak często to bezwzględnie wspinają się najwyższe. Dlaczego świat jest naprawdę sfałszowany na korzyść najgorszych wśród nas? W historii, polityce, biznesie, na każdym miejscu znajdziesz przykłady osób, które pomimo ich braku moralności osiągnęły niezwykłą władzę. Od bezwzględnych cesarzy po cutthroat CEO, wzór się powtarza, ale to nie jest tylko przypadek, jest to cecha ludzkiej natury, głęboko osadzona w naszej psychologii ewolucyjnej i strukturach społecznych. W świecie, w którym zasoby są rzadkie, konkurencja jest nieunikniona. Ci, którzy wahają się, którzy szukają uczciwości na każdym kroku, często znajdują się w tyle. Tymczasem ci, którzy są gotowi wykorzystać, oszukiwać i dominować na szczycie. Ta surowa rzeczywistość zmusza nas do skonfrontowania się z niewygodnym pytaniem, czy moralność jest słabością gry władzy. Jednak paradoks jest następujący: podczas gdy najgorsi ludzie często odnoszą sukces w krótkim okresie, historia jest również pełna opowieści o ich upadku. Pytanie nie dotyczy tylko tego, dlaczego rosną, ale czy ich sukces jest zrównoważony. A co ważniejsze, co to znaczy dla tych z nas, którzy odmawiają porzucenia naszych zasad? Nietzsche postrzegał władzę jako niezaprzeczalną siłę życia, coś ani dobrego, ani zła samego w sobie, ale po prostu prawdą egzystencji. Aby zrozumieć, dlaczego najgorsi ludzie odnoszą sukces, musimy najpierw zrozumieć naturę samej władzy. Aby to zrobić, musimy zanurzyć się w jednym z najbardziej kontrowersyjnych pomysłów Nietzschego, mistrza moralności, kontramoralność niewolników. Chodźmy głębiej. Wyobraź sobie dwóch wojowników stojących na polu bitwy. Jeden jest silny, decydujący i nieustraszony. Bierze to, czego chce, kształtuje świat do swojej woli i nie prosi o pozwolenie. Drugi waha się, czekając na zewnętrzną walidację, szukają uczciwości i mając nadzieję, że świat nagrodzi jego cnotę. Który z tych dwóch jest bardziej skłonny do przetrwania? Co jest bardziej prawdopodobne? Friedrich Nietzsche argumentował, że sama moralność nie jest uniwersalną prawdą, ale stworzeniem walk władzy w całej historii. Widział dwa podstawowe systemy moralne, mistrza moralności i moralności niewolników. To nie tylko abstrakcyjne pojęcia, wyjaśniają, dlaczego bezwzględni jednostki często rosną do dominacji, podczas gdy ci, którzy priorytetowo walczą o życzliwość i uczciwość. Mistrz moralności jest moralnością silnych władców, zdobywców. Opiera się na wartościach takich jak siła, odwaga, ambicja i moc. Dla mistrzów to, co jest dobre, zwiększa ich zdolność do dominacji, tworzenia i dochodzenia woli na świecie. Nie szukają zgody, Definiują własną wartość, biorą odpowiedzialność za swoje przeznaczenie i nie uważają słabości jako czegoś, co należy chronić. Jest to tylko coś, co można pokonać. Z drugiej strony moralność niewolników jest moralnością uciśnionych, bezsilnych, tych, którzy nie mogą narzucić swojej woli bezpośrednio. Zamiast świętować siłę, uwielbia pokorę, posłuszeństwo i poświęcenie. Uczy, że cierpienie jest szlachetne, a moc jest z natury zła panią. Nietzsche postrzegał to jako system moralny stworzony przez tych, którzy nie mają zdolności dominacji, adaptacji psychologicznej, która pozwoliła im przetrwać w świecie kontrolowanym przez silnych. Ale oto niewygodna prawda: moralność niewolników nie uniemożliwia powstania bezwzględnych. Umożliwia to, potępiając ambicje i zawstydzając dążenie do władzy, pozostawia władzę w rękach tych, którzy wcale nie dbają o moralność, podczas gdy szlachetne wahanie się, ci, którzy przyjmują mistrza moralności, przejmują kontrolę, a w świecie, w którym wahanie równa się porażce, wyniki są nieuniknione. Więc co to oznacza dla nas? Czy powinniśmy całkowicie porzucić moralność i przyjąć bezwzględną ścieżkę? Czy też istnieje inny sposób na pogodzenie siły i cnoty? Aby odpowiedzieć na to, musimy głębiej spojrzeć w psychologię tych, którzy poruszają się władzy. Tych, którzy odmawiają ofiar okoliczności. Wyobraź sobie rozległą, nieokiełznaną pustynię. Na tym świecie przetrwanie nie dotyczy sprawiedliwości ani życzliwości. Chodzi o siłę, zdolność adaptacyjną i chęć robienia wszystkiego, co potrzeba. Lew nie prosi o pozwolenie na polowanie. Burza nie przeprasza za jej zniszczenie. Natura nie nagradza moralności. Nagradza tych, którzy mogą znieść, tych, którzy mogą dominować. Społeczeństwo ludzkie nie jest inne. Pod naszymi przepisami i umowami społecznymi pierwotna walka o przetrwanie wciąż szaleje. Ci, którzy podnoszą się do władzy, często dzielą cechę decydującą bezwzględność, niekoniecznie okrucieństwa, ale zdolność do działania zdecydowanie, niezwiązana wahaniem lub poczuciem winy. To nie jest wypadek, jest to ewolucyjna adaptacja, mechanizm, który pozwolił zarówno jednostkom i imperiom przejąć kontrolę w świecie, który nie czeka na niezdecydowanie. Psychologowie od dawna badają cechy, które przewidują sukces w środowiskach konkurencyjnych. Raz po raz widzimy te same wzorce: wysoki poziom ambicji, niska wrażliwość na strach, a być może najbardziej kontrowersyjnie, zmniejszone poczucie empatii dla tych, którzy stoją na przeszkodzie. Nie oznacza to, że wszyscy potężni ludzie są psychopatami.
Ale oznacza to, że wielu z nich ma cechy, które pozwalają im działać bez emocjonalnych ograniczeń, które powstrzymują innych. Rozważ przywódców, przedsiębiorców i zdobywców, którzy przekształcili historię. Od Juliusa Cezara po współczesnych potentatów biznesowych. Wzór jest jasny, wahanie jest odpowiedzialnością, a moc jest pobierana, a nie podana. Silne nie czekają na pozwolenie na prowadzenie. Wchodzą do przodu, podejmują ryzyko i napotykają konsekwencje później. Właśnie dlatego bezwzględni często rosną, podczas gdy wahający się pozostają w cieniu. Ale oto paradoks: sama bezwzględność nie wystarczy. Ci, którzy władają moc bez mądrości, często napotykają spektakularne upadki. Te same cechy, które pozwalają osobie wspiąć się na szczyt, mogą być również ich zgubą. Lider, który rządzi samym strachem, zostanie ostatecznie pochłonięty przez same siły, które kiedyś kontrolowali. Historia jest zaśmiecona tyranami, którzy wierzyli, że są niezwyciężeni, dopóki nie. Jeśli więc władze są często chwytane przez tych, którzy są bezwzględni, czy to oznacza, że wszędzie moralność i uczciwość są skazane na porażkę? Niekoniecznie, ale aby zrozumieć, dlaczego musimy zakwestionować jedno z największych złudzeń współczesnego społeczeństwa, przekonanie, że świat jest sprawiedliwy. Od dzieciństwa opowiadano nam pocieszającą historię, że świat jest sprawiedliwy, że dobrzy ludzie są nagradzani i że sprawiedliwość zawsze zwycięży. Wróżki, nauki religijne i filozofie moralne wzmacniają to przekonanie, ale wtedy, gdy wkraczamy w rzeczywistość, pojawia się brutalna sprzeczność. Najtrudniejsi robotnicy nie zawsze są najbogatsi. Najbardziej uczciwi nie zawsze prowadzą, a najmilsze serca są często najbardziej złamane. To rozłączenie nie jest wadą w systemie. To jest system. Idea uczciwości jest pod wieloma względami konstrukcja społeczna. Narracja zaprojektowana w celu utrzymania porządku, a nie odzwierciedlenie rzeczywistości. To pocieszająca iluzja, ale iluzja. Moc i sukces nie są rozdawane w oparciu o zasługę. Zostają zabrani walczą i często gromadzone przez tych, którzy rozumieją grę lepiej niż inni. Badania psychologiczne ujawniły zjawisko zwane Just World błędem. Tendencja do wierzenia, że świat życie jest z natury sprawiedliwe i że ludzie dostają to, na co zasługują. To przekonanie jest niebezpieczne, ponieważ zachęca do bierności. Jeśli założymy, że sam dobroć doprowadzi do sukcesu, ryzykujemy ignorowanie rzeczywistości konkurencji, strategii i władzy. I chociaż czekamy na sprawiedliwość, ci, którzy nie dzielą naszych złudzeń, już idą naprzód.
Ale czy to oznacza, że moralność jest bez znaczenia? Czy powinniśmy porzucić wszystkie zasady w dążeniu do władzy? Nie całkiem. Kluczem jest zrozumienie gry bez niewolnika. Ci, którzy najbardziej cierpią, to często ci, którzy wierzą, że po prostu granie wystarczy. Ale ci, którzy uczą się równoważyć uczciwość z myśleniem strategicznym, którzy łączą życzliwość z siłą, są tymi, którzy przepisują zasady. Prawda jest taka, uczciwość nie jest czymś, czego możemy się spodziewać. Jest to coś, co musimy stworzyć, a to wymaga władzy. Nietzsche postrzegał tę walkę jako podstawową część ludzkiej egzystencji. Jego odpowiedzią nie było poddanie się iluzji uczciwości ani bezmyślnie bezwzględne. Zamiast tego wskazał na coś wyższego, sposobu przekroczenia zarówno słabości, jak i okrucieństwa. Aby to zrozumieć, musimy zbadać jeden z jego najbardziej rewolucyjnych pomysłów: Übermensch, osoba, która podnosi się poza moralność, poza iluzjami i poza ograniczeniami. Wyobraź sobie, że stoi na skraju rozległej otchłani. Za wami leży świat, który jest wypełniony niesprawiedliwością, ograniczeniami i opresyjną masą konwencji. Za nim leżą nieznane ścieżka, tylko odważna śmiałość. Większość zawahnie się, objęty strachem i wątpliwościami, ale niektórzy podejmie skok. Są to Übermenschen, osoby, które wznoszą się nad masami, które tworzą własną ścieżkę, które na nowo zdefiniują władzę na własnych warunkach. Idea Friedrich Nietzschego na Übermensch lub Overman nie dotyczy brutalnej siły lub ślepej dominacji. Chodzi o samozatrudnienie. Übermensch to ktoś, kto odmawia bycia ofiarą okoliczności, który nie akceptuje narzuconej moralności bez pytania i który kształtuje własne przeznaczenie, zamiast dostosowywać się do oczekiwań innych. Sercem Übermensch jest wola władzy. W przeciwieństwie do pasywnej moralności poddania się i poczucia winy, wola władzy polega na przyjęciu najgłębszych instynktów, tworzenia, przekształcania, narzucania znaczenia bezsensowego świata. Nie chodzi o kontrolę nad innymi, ale o kontrolę nad sobą. Podczas gdy słabych są uwięzieni strachem, Übermensch porusza się do przodu, nieokreślony z iluzji społecznych. Ale oto klucz: Übermensch nie jest bezwzględny ze względu na okrucieństwo. W przeciwieństwie do tyrantów i manipulatorów, którzy wychodzą zasilanie z niepewności, Übermensch nie potrzebuje walidacji. Ich siła pochodzi od wewnątrz.
Nie polegają na oszustwach ani ucisku, ponieważ ich moc jest generowana samodzielnie, niezależnie od zewnętrznego zatwierdzenia lub ulotnego sukcesu. Dlatego najgorsze ludzie mogą powstać. Tyranci i manipulatorzy, którzy wyciągają energię z niepewności. Übermensch nie potrzebuje walidacji. Ich siła pochodzi od wewnątrz. Nie polegają na oszustwach ani ucisku, ponieważ ich moc jest generowana samodzielnie, niezależnie od zewnętrznego zatwierdzenia lub ulotnego sukcesu. Właśnie dlatego najgorsi ludzie mogą dojść do władzy, ale nigdy tak naprawdę nie przekroczą. Bezwzględna gra w tymczasową grę, wspinając się przez manipulację i siłę, ale Übermensch gra nieskończoną grę, budując coś większego niż oni. Są twórcami, a nie tylko chętami. Jak więc to ucieleśniamy? Jak poruszamy się po świecie, który nagradza bezwzględnych, jednocześnie odmawiając zostania jednym z nich? Odpowiedź polega na zrozumieniu mocy nie jako broni, ale jako narzędzia. Następnym krokiem jest nauka konkurowania w świecie, który nie czeka na życzliwe. Wyobraź to sobie, jesteś w grze o wysokiej stawce, w której reguły są pisane przez tych, którzy grają, aby wygrać za wszelką cenę. Jeśli się wahasz, jeśli założysz, że uczciwość cię ochroni, przegrasz. To jest rzeczywistość, jaką wielu stoi w biznesie, polityce i samym życiu. Bezwzględni to wiedz. Biorą to, co chcą, ale czy to oznacza, że wzdłuż musisz stać się podobny do przetrwania? Niekoniecznie. Błędem, które większość ludzi popełnia, jest uwierzenie, że mają tylko dwie możliwości, bądź bezwzględny lub bądź ofiarą. Ale jest trzecia ścieżka, która łączy strategiczne myślenie z uczciwością, która pozwala konkurować bez utraty duszy. Filozofia Nietzschego nie chodziła o ślepą dominację. Chodziło o przekroczenie słabości przy jednoczesnym zachowaniu autentyczności. Kluczem jest zrozumienie władzy bez zniewolenia. Oto jak jedną z największych słabości, które ludzie mają, jest przekonanie, że życie powinno być uczciwe. To nie powinno, to nigdy nie było. Najsilniejsi konkurenci akceptują to wcześnie. Nie marnują czasu na narzekanie na niesprawiedliwość. Uczą się zasad gry i wykorzystują je na swoją korzyść. Nie oznacza to porzucenia etyki. Oznacza to rozpoznanie, że moc jest neutralna, a ci, którzy ją rozumieją, najlepiej ją władają. Wielu zawodzi, ponieważ sama życzliwość sama przyniesie im sukces, ale rzadko daje się moc. To jest zajęte. To nie oznacza okrutności, ale oznacza zrozumienie umysłów tych, którzy chcą cię wykorzystać. Strategiczna empatia oznacza głębokie czytanie ludzi, rozpoznanie ich motywów i przewidywanie ich ruchów.
Umożliwia poruszanie się w oszustwo bez zwodniczy. Większość ludzi jest kontrolowana przez strach, strach przed porażką, strach przed odrzuceniem, strach przed samotnością. Übermensch rozwija jednak siłę wewnętrzną. Oznacza to przyjęcie dyskomfortu, podejmowanie ryzyka i tworzenie własnej ścieżki pomimo sprzeciwu. Ludzie odnoszący największe sukcesy nie proszą o pozwolenie, tworzą możliwości tam, gdzie nie istnieje. Istnieje różnica między bezmyślnością bezwzględności a kontrolowaną bezwzględnością. Pierwszy to zniszczenie bez celu. Drugi to zdolność do dokonywania trudnych wyborów bez wahania. Prawdziwa moc wymaga odejścia od toksycznych relacji, podejmowania niepopularnych decyzji lub konfrontacji z niewygodnymi prawdami. To nie jest okrucieństwo, to jest siła. Kluczem jest wiedza, kiedy i jak go zastosować. Bezwzględne często wznoszą się szybko, ale także mocno spadają. Dlaczego? Ponieważ ich moc opiera się na wyzysku, a nie na tworzeniu. Prawdziwa budowa Übermensch, niezależnie od tego, czy jest to biznes, pomysł, ruch lub osobista transformacja. Kiedy tworzysz wartość, stajesz się niezbędny. Nie musisz manipulować, ponieważ twoja moc jest zarobiona, a nie skradziona. Czy możesz więc odnieść sukces w świecie, który nagradza bezwzględnych? Oczywiście, ale tylko wtedy, gdy przestaniesz grać według starych zasad. Przestań oczekiwać uczciwości i osobistej transformacji. Gdy tworzysz wartość, stajesz się niezbędny. Nie musisz manipulować, ponieważ twoja moc jest zarobiona, a nie skradziona. Czy możesz odnieść sukces w świecie, który nagradza bezwzględnych? Oczywiście, ale tylko jeśli przestaniesz grać według starych zasad. Przestań oczekiwać uczciwości i zacznij opanować władzę na własnych warunkach. Ale to prowadzi nas do ostatecznego pytania, czy sama władza jest zła, czy jest po prostu niezrozumiana. Moc jest siłą, która napędza świat, kształtując życie tych, którzy go posiadają i tych, którzy są na łasce. Ale czy władza jest z natury zła? Badanie władzy przez Nietzschego nie chodziło tylko o dominację, chodziło o stworzenie. Według Nietzschego dążenie do nabycia władzy jest często niezrozumiane. Nie chodzi o miażdżąc innych pod twoim butem. Chodzi o przewyższenie siebie, przekroczenie ograniczeń obecnej chwili i stawania się więcej niż kiedykolwiek sobie wyobrażały. Jednak w całej historii władza często była powiązana z korupcją. Widzieliśmy niezliczonych przywódców, którzy po zysku władzy upadają ofiarą ego, chciwości i tyranii. Ten paradoks sprawia, że szpiegiem zastanawiamy się, czy moc jest zła, czy po prostu ujawnia najgorsze części ludzkiej natury. Nietzsche argumentował, że władza w najczystszej formie nie chodzi o krzywdę innych, chodzi o przezwyciężenie siebie, dążenie do wielkości i tworzenie nowych wartości, nie ulegając moralności nałożonym przez społeczeństwo. Jednak kompas moralny społeczeństwa często sprawia, że wciąż władza wydaje się skorumpowana.
W świecie, w którym cnota jest popierana, osoba poszukująca władzy jest często postrzegana z podejrzeniem. Ale co, jeśli jest to nieporozumienie? Co jeśli, odrzucając konwencjonalną moralność i tworząc własne zasady, po prostu ucieleśniasz najprawdziwszą formę życia, taką, która jest surowa, niefiltrowana i nieapologiczna? Nietzsche nie postrzegał woli władzy jako prostego pragnienia kontroli nad innymi. Była to siła wewnętrzna, dążenie do pełniejszego życia, aby zbadać granice twojego potencjału. W tym świetle władza staje się etyczną pościgą, takim, który rzuca wyzwanie uwolnieniu się od ograniczeń społecznych i zdefiniowania twojego istnienia na własnych warunkach. Ale czy to oznacza, że każdy, kto szuka władzy, jest cnotliwy? Niekoniecznie. Ścieżką do władzy może być obosieczny miecz, prowadząc jeden do oświecenia lub zniszczenia. Różnica polega na intencja. Czy poszukiwanie władzy jest sposobem na narzucenie woli innym? Czy też jest to proces samokontroli, tworzenia rzeczywistości, która jest zgodna z twoimi najwyższymi aspiracjami? Czy moc jest zła? Nie z natury. Jest to narzędzie, takie, które, gdy jest to związane przez osobę uczciwości, może prowadzić do niewyobrażalnej wielkości, ale gdy jest używane do samolubnego zysku lub ucisku innych, ujawnia ciemniejsze aspekty ludzkiej natury. Wyzwaniem Nietzsche jest dla nas przemyślenie władzy, nie jako coś do obaw, ale jako coś do opanowania poprzez dyscyplinę, siłę i niezachwiane zaangażowanie w stawanie się więcej niż jesteśmy dzisiaj. Jeśli ta eksploracja władzy i sukcesu sprawiła, że się pomyślałeś, zakwestionował twoje założenia i wywołała głębszą ciekawość życia i filozofii, upewnij się, że zasubskrybuj Lustro Bycia kanałem, nie zapomnij nacisnąć przycisku podobnego. Udostępnij ten film tym, którzy muszą usłyszeć tę prawdę i codziennie bądźcie czujni do nowych treści. Razem kontynuujmy podróż w kierunku zrozumienia, wzrostu i dążenia do silniejszego życia.